Witam wszystkich. Dziś będziecie mieć szansę, aby zakończyć dotychczasową rutynę, uwolnić się od niej, co Wam z kolei pozwoli przejść na wyższy poziom. Jeżeli czeka Was jakiś w tym dniu egzamin, to się nie obawiajcie. Możliwe też, że w tym dniu będziecie wybierać jakąś profesję lub partnera, rozwiązywać jakieś problemy życiowe, robić porządek w sprawach finansowych lub zdobywać nowe kwalifikacje. Przede wszystkim musicie się pozbyć jakichś zaległych spraw z przeszłości, które właśnie mogą Wam kolidować z dalszą właśnie drogą, aby wejść w nowy etap. W miłości w tym dniu raczej nie możecie liczyć na czekoladki i serduszka, ale na pewno na konkretne działania, które będą dowodem właśnie miłości. Pracuje, pracujcie też nad sobą, a zbudujecie trwałą relację, w której będziecie się wzajemnie troszczyć od siebie i dbać o codzienne sprawy. W pracy z kolei będzie dużo obowiązków. Niektórzy będą budowali firmę od podstaw, inni będą opracowywali nowe strategie albo wcielali w życie nowe koncepcje, a inni z kolei będą uczestniczyli w jakichś szkoleniach i rozwijali własną karierę. Pamiętajcie też, aby w tym dniu się trochę zrelaksować, może się trochę poruszać, poćwiczyć, udać się na dłuższy spacer. Pozdrawiam.